Nie wiem, czy chcemy między fortem a nimi, wiesz?
Nie, musimy im na tyłek wejść. Zrobisz high Pontaino?
Chyba nie trzeba. Poleciał człowiek. Dobra, zaczynam strzelanie.
To jak możesz, to rób kole. Czy ktoś wchodzi?
Na razie wsadziłem im dziurę. Jedną. A te nowe żagle.
Tak, żeby lepiej widzieć.
Poleciał gościu z wieży w naszą stronę.
A! Delfinem! Tak, delfinem. Bo przecież. Muszę zajeść.
To nie był delfin, wiesz? On się wystrzelił.
Nie? Bo ja widziałem, co się w wodzie działo przez chwilę. Jak na macie siedziałeś, to nie było normalne do końca.
Na tyłek mi wejdź. Znowu poleciał. W wodzie po prawej, nie trafi. Chyba wezmę snajpę.
Jak chcesz. Ach, już masz to.
Jedna w maszcie u nas. Zdemastowani. Przynajmniej tył stracili. Szybko łapią. Dobra załoga.
Dobra.
Druga w maszcie. Jesteśmy za szybcy. Druga brygantyna tutaj też jest.
Jesteśmy za szybcy, ja na nich nie chcę spowalniać.
Nie, luzik.
Bo ja właśnie prawie one balla dostałem i mam koło połamane właśnie.
Ja też. Ale stracili kolejny maszt. Uważaj na tą drugą brygantynę.
Dlatego musimy szybki manewr w prawo zrobić.
Zdąży się obrócić, uważaj na one balla.
Podłatam nas trochę.
Wszystko dobrze.
O, dobra, nie wiem, co ten bryg z lewej robi, uważaj na nich.
Dobrze, dobrze jest. Wyminęliśmy ich.
No i się właśnie skończyło.
Nas wyprostowałem prawie.
Odbijaj w lewo.
Co, oni ich nie zdemastują. Dobra.
Tak, ale odbijaj w lewo, bo oni tu wpadli, są na...
Masz koło?
Koło nie istnieje.
Dźwięk one balla, ale one ball nie siadł. Teraz siadł.
Dobra, obraca nas. Ale mamy strasznie dużo dziur na dole.
Dobra, nie mają kąta. Idę łatać. Koło naprawione?
Tak. Backsplash.
Już to.
Gościu w wodzie.
Kurde, a woda?
Pilnuję lewej.
Lewa.
O, wypadłem! Kurde mol.
Już go nie ma, tylko ja muszę łatać, a mamy słaby skręt.
Tak, wracam syreną. Przepraszam, mój błąd. Dobra, przełączam się na normalną broń.
Jest coś?
Jestem czarny. Jestem.
Koło.
I ci też nie są słabi.
Nie. Nie, nie są.
Ale nie podoba mi się ilość trafień w gracza, która tu chodzi.
No, aż tak mocni nie są.
Po prostu w koło im wszystko chodzi prawie. No i trochę wajmaty. No ale wajmaty chyba mniej.
Trochę podłatałem. Oni też. Gdzie ten drugi bryg?
Drugi się wymiksował.
Amen?
Bo oczywiście ten zamiast skończyć robotę, to no.
Drugi bryg jest po drugiej stronie fortu. Ja bym tam poleciał i zobaczył, czy przypadkiem bossa nie zaczęli.
Zapłyń, ja sobie poczyszczę falę jeszcze połatem.
Uwaga, będzie lewy brod na brygu. Żagli dropie full.
Drop, drop.
Ładne trafienie w przód.
Na NW, prawda? NW.
NW.
No ja wiem. Złambalowałem kogoś, bo dostałem czerwony krzyżyk.
Jeszcze szoty?
Wiesz co, na NW to ja wolę nie ryzykować.
No to dawaj mnie. Podbiję lewo.
Dawaj, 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 dawaj. Zwijam.
O kurde, pieprzony scatter shot. Oczywiście, że nie weszło. Prosuj.
Na tyłek im weszliśmy. A i tak musimy płynąć tam. No. Dobra. Idziemy na fort. Jesteśmy w skręcie w lewo.
Mhm. <laughs> Trafiam gości ciągle.
Nie, to nic, wygląda, jakby w ogóle atakowali czy coś. Oni stoją przy skale. Dalej, dalej.
To może wiesz, zostawili gości na forcie. A sami odpłynęli. Płyń na ten fort, mówi się. Tam dwóch gości siedzi i robią te.
Dobra, to zrób ze mną Anchor Traina.
No tak, powiedziałbym, że teraz to...
Szybciej, proszę. Zanim bym wykręcił, to wiesz co.
Dobra, bryg się ruszył.
Dobra, ja jestem na kole. Idź.
Niżej? O nie, trafiłem coś.
Trafiasz coś. No, wiesz co, na NW to ja ci nie mam co ci mówić. Jak cię bujnie, tak będziesz miał. Lekko dasz wyżej albo lekko niżej, potem się fala zmieni i będziesz miał. Wchodzimy na spokojną wodę, tylko jeśli ktoś jest na forcie, może nas z wieżyczek już złapać, więc
Mhm.
albo utrzymujemy ten kąt, albo się opływamy dookoła. Jedna wieża czysta, druga też. Chwilowo. Tak, wieża czysta. Mamy spokojną wodę.
Chcesz tam wyskoczyć, zobaczyć?
Już to podwinąłem, poleciał gościu. Nie zostawię cię teraz.
Okej. Gdzieś, gdzie?
Da, właśnie złapał Maymaida.
Zabiłem go? <laughs>
Będą nozować?
Chyba nie. A może?
Chyba tak. To.
Złożyłem im tył. Złożyłem im tył.
Dawaj, dawaj. W skałę się bili, czy nie?
Ta.
Tak. Niżej trochę. Wiem, że fale masz jakie masz.
Zdemastowani. Na amen. Zapresuję lewą drapkę.
Ja wchodzę z prawej. Gość leży.
Skała mi zasłania. Chwilowo musisz poczekać.
Kolejny leży. Już.
Ping?
Tak, tylko jeszcze są dwie w wodzie.
Wiesz co, statek mnie gdzieś wystrzelił. Dobra.
Widziałem chyba jednego typa.
Tak, bo ja to może z tamtej brygatyny. Zasoby chcemy?
Jasne. Nie po to, kurczę, wystrzelałem na nich tyle kul.
To chodź.
Nie dość, że przyjechali na trzeciego i rzucili się na nas zamiast na tamtych.
Żeby byli zdemastowani.
Tak, którzy byli zdemastowani. Easy kill. Chociaż z autopsji wiemy, że to wcale nie musi oznaczać sukcesu. Wyciągasz suple z nich?
Tak. Ale rekiny pewnie zaraz tu będą.
Bo tych, co byli w wodzie, to ich tam odprawiłeś jak należy, czy?
Tak.
GG.